Hej, hej, tu Adam Bialic z Komórkomanii. Mam dzisiaj dla Was porównanie dwóch najlepiej wykonanych smartfonów tego roku, czyli HTC One i Sony Xperia Z. Jak na pewno doskonale wiecie, HTC One wykonany jest z jednego kawałka aluminium, dzięki czemu wygląda naprawdę świetnie, a kiedy trzymam go w dłoni, mam wrażenie tego, że używam smartfona z najwyższej półki. Nie ma co do tego najmniejszych wątpliwości. Sony Xperia Z tak naprawdę niewiele mu ustępuje. Z każdej strony pokryta jest szkłem, które rzeczywiście też bardzo dobrze wygląda, chociaż jak widzicie zbiera ślady palców. Jednak niewątpliwą zaletą tego telefonu jest to, że odporny jest na stłuczenia, a także na wodę. W przypadku HTC One niestety jeśli upuścimy go, to prawdopodobnie aluminium się odkształci, a jeśli ekran zostanie rozbity, to niestety naprawa jest bardzo trudna, o ile w ogóle możliwa. Oba te smartfony pochwalić się mogą ekranami o rozdzielczości Full HD, przy czym Sony Xperia Z ma przekątną 5 cali, a HTC One 4,7. Nie należy jednak przejmować się tą różnicą, bo jeśli dobrze się przyjrzycie, to zobaczycie, że różnica chowa się przy pasku przycisków. Tak naprawdę ekran, którego używamy, jest bardzo podobny w jednym i w drugim smartfonie. Trochę szkoda, że HTC, montując mniejszy ekran, nie postarało się, żeby smartfon też był wyraźnie mniejszy niż ten 5-calowy. Jak możecie zauważyć, różnica jest tak naprawdę niewielka. Jak na pewno wielu z Was doskonale wie, nie wielkość jest najważniejsza, a jakość. W przypadku Sony niestety nie postarali się Japończycy. Znowu zamontowali nam TFT-TN panel, który nie jest to najświeższa technologia i wygląda o wiele, o wiele gorzej niż ten w HTC One. W HTC One zastosowano ekran SLCD 3 Full HD, jak już wspomniałem, który jest moim zdaniem jednym z najlepszych paneli w tym momencie na rynku. Niestety tego nie mogę powiedzieć o Sony, daleko mu do czołówki. Gdybym w tym momencie miał zdecydować, który z tych smartfonów jest wykonany lepiej i ze względu na to wybrać któryś, miałbym bardzo ciężki orzech do zgryzienia. Oba mi się naprawdę bardzo podobają, mają swoje zalety i wady i naprawdę ciężko mi powiedzieć, który jest lepszy. Może Wy mi pomożecie i w komentarzach napiszecie, jak Wy uważacie.